Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiejszy odcinek rozpoczynam na plaży Jeziora Wierzchucińskiego Dużego. Nie mam za dużo czasu na odpoczynek, ale czas na gotowanie mam. Jezioro Wierzchucińskie leży zaledwie 15 minut od granic Bydgoszczy. Wystarczy krótka wycieczka za miasto, aby odpoczywać w tak pięknych okolicznościach przyrody. To gmina Sicienko, a jeszcze bliżej znajduje się miejsce, w którym będę dzisiaj gotował. To gospodarstwo Katarzyny i Krystiana Kozioł. Znajduje się ono w Trzemiętowie 64, a w roli głównej dzisiaj drób. Zabieramy się za gotowanie. Kto nie lubi skrzydełek? Myślę, że przepisów na nie znaleziono już dziesiątki, jak nie setki, jak nie tysiące. Ale ten przepis jest taki, który ja uwielbiam bardzo szczególnie. Część tą od pałeczki tak zwanej również natnę do samej kości, dzięki czemu szybciej mi dojdzie. Zazwyczaj przygotowujemy skrzydełka w piekarniku lub też dusimy, a ja je przygotuję na patelni. Miałem okazję kiedyś serwować je w jednych z restauracji, w których pracowałem. I właśnie to jest ten przepis. Ale najważniejsza jest marynata. Potrzebuję olej. Skrzydełka możecie przygotować w domu wcześniej, przed wyjazdem. Zostawić w marynacie, dzięki czemu przejdą smakiem. I cała gama przypraw. Obowiązkowo papryka słodka mielona. Jeżeli chcecie ostrą, wybieracie sami. Czas na tymianek. Naturalnie przyprawa do kurczaka. Sporo czosnku. Ja lubię, kiedy są lekko pikantne, więc nie zawaham się użyć troszeczkę chili.
Troszeczkę papryki wędzonej. I czas na przyprawy kolejne, czyli musztardę. Czosnek z odrobiną imbiru. Jeżeli macie świeżego imbiru, zastąpicie go spokojnie suszonym. Troszeczkę miodu. Troszeczkę sosu słodko-kwaśnego. Odrobina soku ze świeżo wyciśniętej cytryny. Naturalnie sól. Świeżo mielony pieprz. I oczywiście ketchup. Polskie przetwory ze znakiem produkt polski. Jak już wiecie, kolor zawdzięcza temu, że zawiera bardzo dużo likopenu. Całość dokładnie wymieszam. Powstała taka gęsta, gęsta marynata. I w niej wylądują przygotowane skrzydełka. Jak wspomniałem na początku, dobrze jest zostawić je na noc w lodówce. Jeżeli wykonujecie tę czynność w domu, z powodzeniem można ułożyć na blaszce, włożyć do piekarnika. Na pewno jakiś efekt to będzie. Natomiast moja wersja to przygotowanie na patelni. Rozgrzejemy ją do średniej temperatury. Nie może być zbyt gorąca, ponieważ skrzydełka się spalą szybko i nie będą w środku dostatecznie wysmażone. Odrobina oleju jeszcze na patelnię, ale nie za dużo. I tak przygotowane skrzydełka ułożę na patelni i będę je smażył. Chwilę to zajmie, bo muszą dojść w środku. Musimy uważać, żeby ich nie spalić. Ale smak marynaty jest genialny.
Pięknie. W czasie, gdy skrzydełka się będą smażyły, przygotuję szybko sos. Ale trochę im zajmie, więc na pewno będziecie mieli czas, aby w międzyczasie popływać na przykład. I przyjść na gotowe, jak już się smażą. Sos jest banalnie prosty. Tradycyjnie łyżka majonezu, łyżka sosu słodko-kwaśnego, sok z cytryny, sos sojowy, troszeczkę soli, czarny, świeżo mielony pieprz. Wkroję szczypiorek. Pokroję go wcześniej bardzo drobno. I wszystkie składniki wystarczy dokładnie połączyć. Skrzydełkom wystarczyło około 20 minut. Złapały piękny brązowy kolor, pachną. I są gotowe do jedzenia. Ta wersja jest naprawdę bardzo smaczna. Zupełnie inna niż ta wersja piekarnikowa. I loteczki. Skrzydełeczka gotowe, błyszczą się prześlicznie. Myślę, że na biwaku, na ogrodach każdy znajdzie w tym daniu chwilę przyjemności. Dobrze ugryźć kawałek chlebka, najlepiej świeżo wypieczonej bagietki.
I moje skrzydełeczka aromatyczne z pysznym sosem gotowe. Taką ucztę to ja rozumiem. Smacznego. Polska jest największym producentem drobiu w Europie, a Polacy bardzo chętnie podają drób na swoich stołach. Ślady kur domowych sprzed 2,5 tysiąca lat odkryto w Biskupinie. W XVII wieku przysmakiem serwowanym na magnackich i szlacheckich stołach był kapłon, czyli kastrowany i tuczony kogut. Szczególnie podawano go królowi i wybranym gościom. Współcześnie coraz więcej wiemy o zdrowej diecie, dlatego obawiamy się jakości mięsa z masowej produkcji, dlatego że może zawierać dużo antybiotyków. Dlatego warto zaopatrywać się w takich miejscach jak to, ponieważ kurczaki w ogóle ich nie otrzymują. Bo kto czasami w niedzielę nie ma ochoty na dobry, niedzielny rosół z kury. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Tu jest tak pięknie, że ja jeszcze chwilę sobie odpocznę, zanim wrócę do Bydgoszczy. Do zobaczenia.